Proszę, matko Stefan, powoli, powoli. Wypadłeś jak bomba jakaś, jak pocisk wypadłeś. Jak pocisk z, z karabinu.
Tak? Jak pocisk gdzieś. Jakby cię wystrzelili z armaty. Powoli. Masz czas. Masz czas. Cały dzień. Widzicie, trawka została z wczoraj. Już idę po wodę. Od razu trawka jest, no. Proszę bardzo. Macie świeżą, świeżutką wodę. No. Witajcie w kurniku Bożenki. Zapowiada się bardzo ładna pogoda, chociaż trochę wieje, ale jest już o siódmej rano, dziesięć stopni, świeci słoneczko, więc zapowiada się bardzo przyjemny, miły dzień w kurniku. Pełne wiadro wspaniałej zielonej trawki niosę moim kurkom. Już czekają. Dałam im trochę też słomy, bo one lubią. Lubią sobie tak podziubać, poszukać tam tych, tych nasionek, takich ze słomy. No a teraz dam im troszeczkę, a teraz dam im tą zieloną trawkę.
Bo to, co zostało, to, co zostało rano, co wam pokazywałam, że miały. Posuń się, Stefan. No już, już, proszę. Proszę bardzo, tu trawa. Pyszna, z koniczynką, z jakimiś tam innymi ziółkami. No, bardzo dobra trawka, świeżutka. Tak? Smakuje? Hmm? Szefowa już się wzięła do pracy, do kopania, do kopania piwnicy, tak? No, zawsze coś dobrego tam się wygrzebie.
Czekajcie, tylko tutaj wsadzimy. No Zosia, poczekaj. Proszę bardzo. Kurki dostały cukinię. Bardzo lubią. A w sekundę cała cukinia jest, kilka minut cała cukinia jest zjedzona. Dzień dobry, Stefan. Zobaczcie, dopiero włożyłam i już. Już prawie cała wyskubana. <laughs> No, ja w tym roku to chyba muszę zasiać ze trzy grządki cukinii, bo uwielbiają. Z takich tych warzyw to chyba cukinia jest najbardziej, najbardziej ulubionym warzywem. Naprawdę. Hm. Co tu w jajeczkach? A w jajeczkach pięć jajeczek, zobaczcie. O matko, znowu takie duże jajko. Patrzcie, znowu takie duże jajko. O rany, troszeczkę mniejsze y, wielkościowo, ale też, no też takie wielkie, zapewne znowu będzie miało dwa żółtka. Szybciutko zabieram następne jajka. O, bo dzisiaj nie zamykam tego otworu. No zobaczcie, pięknych pięć jajek, ale, ale to jajko znowu takie wielkie. Ciekawe, ile ono waży, ale no wygląda, że znowu będzie dwużółtkowe. No ja ciekawa jestem, która to kurka znosi tak duże jajka. Idę zważyć. Takie samo duże, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem. No to troszeczkę cięższe od tamtego, czyli to jest rekordzista. dziewięćdziesiąt siedem gram.
Pewnie też będą dwa żółtka. Dzisiaj kurki dostają takie wiosenne jedzenie, wiosenny obiadek, a mianowicie ryż, marchewkę, ogórek i z kapustą pekińską. Pomalutku, pomalutku. Zdążycie zjeść na pewno. Przecież cały czas coś jecie, ja nie wiem. Wy jesteście wiecznie głodne. Nie wychodźcie, no nie... No. Zjadają z miejsca, no. Proszę. Już nie będę wchodzić. Jedzcie sobie spokojnie. I niech sobie jedzą spokojnie. <laughs> Ryż widzę. Pierwszej kolei. No, Stefan karmi kurki, tak? Stefan, tak, zostawił Grażynce. A Grażynka nie widzi, bo wlazłeś na to, ej, Stefan. <laughs> No dobrze, jedzcie, jedzcie. Ja pędzę dalej. No jeszcze troszkę dam wam ziarno. Czekaj, czekaj, czekaj. Co? Gdzie wyściągnęły tutaj? Czekaj, zaraz wody jeszcze przyniosę. No dobrze, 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 pomalutku. Proszę tu jeszcze ziarno. Takie głodne kury jeszcze. Takie głodne. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma nic. Tam idźcie, ziarno jest. Jeszcze wodę przyniosę wam, bo przecież coś ty, Zośka, zrobiła z tym. Szkoda gadać.
No już ci, Zosia, niosę tą wodę, już. Już ci niosę wodę. Wszystkie lecicie. A co, nauczcie Zośkę, żeby nie brudziła wody, to będziecie mieć świeżą. Tak, Zośka brudzi. To co ja wam poradzę? Proszę bardzo. Masz, masz, masz. Ojejku, jejku. No i już tą łapą? Ja ci dam, ty. Niegrzeczna kuro. Ledwo przyniosłam wodę świeżą. No. No i kurki jeszcze dostały na koniec dnia ziarno, wodę. Zosia to od razu łapą w tą wodę. Ona biegiem leci do czystej wody i od razu już łapą. No, a tu sobie jeszcze zjedzą. No i koniec dnia, bo już ósma jest godzina. Dwudziesta godzina, one mają najwięcej teraz do jedzenia, picia, grzebania. Takie te moje kurki są. No. No co wy po oknach chodzicie? No co wy po oknach? Już otwieram, proszę, matko. Stefan, powoli. Powoli. O, a tam czarno jagoda. Jagoda wy, wygląda z gniazda. No. Siedź, siedź. Siedź, siedź, Jagódka, nic się nie dzieje. Możesz spokojnie znosić jajeczko, tak? Znoś sobie, znoś. Już? Już wyszłaś. Stefan, matko jedyna, co ty robisz? No, wodę macie czystą. Ziarno. Czego wy tak gonicie? Czego wy tak szukacie, co? Czego szukacie od rana? Hmm. Hmm. Szefowa jakąś trawkę znalazła. No. Skrzydełka rozprostować. Stefan, uspokój się.
No dobrze, to zaczynamy nowy dzień. Dzisiaj środa. Dzień zapowiada się bardzo przyjemny. Będzie chyba słońce, bo już przebija się przez chmury. Więc zaczynamy, zaczynamy nowy dzień. No, jabłuszko dobre? Soczyste? Oj, jak ślicznie dałeś, Zosi, patrz. No ale one same se uskubią. Co się dzieje? Nie, to one same potrafią. Musisz je karmić. Co się dzieje? No gdzie ty poszłaś, Grażyna? No idzie wróg tu. Lepiej się oddalić, nie? E, Zosia, nie bój się.
Jako? Się kręci.
Zobaczcie, jakie u mnie mniszki rosną wielkie, ale dosłownie mają ile? No ze dwadzieścia centymetrów na pewno. Takie ogromne. A moje kurki uwielbiają mniszka, więc zaraz dostaną. Czekaj, Zosia. Zobaczcie, zobaczcie, jak szaleją. Jak szaleją do mniszka. Ej, Stefan! No patrzcie, schyliłam się i bym dostała po nosie. Ale super! No, wciągają całe takie liście. Niech sobie troszeczkę same radzą i niech sobie... I niech sobie same. O, zobaczcie jak Stefan. No, niech same sobie skubią, a nie tam troszkę wysiłku. No. Mniszek to ulubione ziółko. No. A gdzie piąta kurka? Kogo nie ma? Czarnuszki nie ma, chyba jajko składa. Bo chyba nie wyszła nigdzie, bo ja nie zamknęłam klat tutaj wybiegu.
Czarnuszka, tam jesteś? Czarnuszka! No chyba tak, bo nie ma jej. Tutaj zaszyła się w gnieździe. Ale super, co? Ale dobre. No co, przecież stuknęło tylko. Już nie przesadzajcie tak. Czekaj, czekaj, odejdź no. Proszę.
O.
Już zjedzone? Co?
Zostaw. Nie wolno.
Boicie się?
Nie bójcie się. Sam strach.
Już zjedzone, pięć minut.
O. Dobre.
Co to za skoki, Zośka? No i zjadłyście i zaraz znowu będziecie stać i czekać. No i przyszłam po jajeczka. Spokojnie sobie mogę teraz wyjąć. Jakie duże te jajka ostatnio one znoszą, naprawdę. Naprawdę duże.
No i pięć jest ładnie. Pięć jajeczek. Super. Ostatnie kurki już wybierają się do kurnika. Jeszcze jedna tylko została. Już jest godzina prawie dziewiąta, zobaczcie. Ale jeszcze jest całkiem jasno. O, no i już ostatnia. Chyba jagoda albo czarnuszka, nie widzę dokładnie stąd. Już się wybiera. Także już mogę zamykać. I dzień się kończy w kurniku. No, już wszystkie kurki, już wszystkie kurki w kurniku, więc mogę zamykać. <laughs> Ale zobaczcie, co one tutaj narobiły dzisiaj. Takie tutaj wykopaliska. Znowu nasypały ziemi. No trzy razy zmieniałam wodę, bo tak zasypywały. Tu jakiś, jakiś kamień, jakiś coś powys-, powykopywały. Dzisiaj dostały dynię i jabłko. To z dyni zostało tylko, z dyni została tylko taka skórka. Dzień w kurniku się kończy. Do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Zapraszam i pozdrawiam.